Zapraszam na czwartą odsłonę rozwiązywania równań. Dzisiaj zajmiemy się sprytnym rozwiązywaniem nieco trudniejszych przykładów i jest to temat 96 lekcji w 15 minut dla klasy siódmej.
I never really know what's going on.
Mamy rozwiązać sprytnie równanie. Możemy zrobić je na dwa sposoby. Tutaj nakazują nam sprytnie, ale oczywiście gdyby to była kartkówka czy sprawdzian, to nie można nam narzucić konkretnego rozwiązania, na co wpadniemy, to możemy zrealizować. I tutaj jeszcze zastanów się, jaki sposób rozwiązania jest najprostszy. To, co pierwsze przychodzi do głowy, to wymnożenie przez 87 tego, co jest w jednym i w drugim nawiasie. Ale nam podpowiadają, że da się to zrobić inaczej. I tutaj trzeba zauważyć, że zarówno po lewej, jak i po prawej stronie naszego równania mamy taką samą liczbę i jest to 87. I na sam początek możemy się tego 87 pozbyć, bo ono jest sklejone z nawiasem, z mnożeniem, a działaniem odwrotnym do mnożenia jest dzielenie. I teraz zobaczcie, jak przepiszemy sobie to wszystko, co było, zarówno z lewej, jak i z prawej strony i stworzymy dwa ułamki, czyli będziemy sobie dzielić, ale przy pomocy kreski ułamkowej przez 87, zarówno z lewej, jak i z prawej strony, to to 87 nam się skróci i dostaniemy uproszczoną wersję, czyli x minus 3 po lewej stronie, x minus 4 po prawej stronie. I teraz będziemy sobie, już licząc, tak jak wielokrotnie liczyliśmy, z niewiadomymi na lewej stronie i z wiadomymi na prawej stronie, jak przenosimy to ze zmienionym znakiem. I tutaj tego x też będziemy przekładać na stronę niewiadomych, czyli będzie minus x. I po lewej stronie mamy 2x, dokładamy naszego minus 1 x, a do minus czwórki, bo zawsze ten znak, który stoi przed liczbą, to jest przypisany właśnie do tej liczby, czyli mamy minus czwórkę, do której dokładamy plus trójkę. Po lewej stronie mamy jednego x, po prawej stronie minus 1. Można zapisać bez tej jedynki przy x, jak Wam wygodniej. I mamy pierwszy wynik. I teraz, jak już znacie ten sprytny sposób, to już wiecie, że tutaj po sąsiedzku w podpunkcie B też będzie można z tego skorzystać. Będzie mała różnica i jedna rzecz bardzo ważna, na którą trzeba będzie uważać, ale początek będzie taki sam, czyli obustronnie pozbywamy się 68.
I tak samo jak poprzednio, najpierw przepiszę to, co znajdzie się w liczniku, czyli wszystko to, co było na samym początku. Potem dopiszę mianowniki i pierwsza różnica polega na tym, że 0 też będziemy dzielić. Jest to oczywiste, że wynik wyjdzie 0, bo jak mamy 0 cukierków i podzielimy na 68 osób, to każda z tych osób dostanie po prostu 0 cukierków. Będziemy teraz sobie skracać i tutaj będziemy przy dzieleniu mieć ten wynik 0, a tym ważnym elementem jest minus, bo o ile poprzednio te nawiasy po prostu nam zniknęły przy zapisie, o tyle tutaj ten pierwszy, który przed sobą miał plus, bez problemu w tym momencie mogę już nie zapisywać, ale ten drugi, to on jeszcze na chwilę ze mną zostanie, bo jeśli tego nie zrobię, to nie będą mi się zgadzały znaki i cały wynik wyjdzie inny niż oczekiwany. Czyli to była taka pierwsza pułapka, coś innego niż było po sąsiedzku w podpunkcie A. I żeby zlikwidować ten czerwony nawias, to my sobie przypominamy, że przed nim stoi niewidzialna minus jedynka, przez którą trzeba każdy element w nawiasie przemnożyć. I o ile minus 3x to by nam wyszło niezależnie od tego, czy zrobilibyśmy ten nawias, czy nie, to ten pierwszy element zawsze będzie poprawnie, ale ten drugi zamiast minus 2 byłby plus dwójką i to by nam zmieniło całe rozwiązanie. I teraz najpierw możemy sobie zredukować wyrazy podobne. I tutaj będziemy mieć dodać 2, a dopiero potem przenieść sobie naszą dwójkę na stronę wiadomych, na stronę liczb i mamy 2x, które równają się minus 2. Następnie pozbywamy się dwójki przy x poprzez obustronne dzielenie przez 2 i wynik ostateczny, tak jak w podpunkcie A, to również minus 1. Dajcie znać w komentarzu, czy wpadlibyście właśnie na taki sposób rozwiązywania tego zadania. Pierwszy rzut oka to zadanie może wydawać się trudne, bo do tej pory nie mieliśmy takiej okazji rozwiązywać sobie nawiasu, który był podniesiony do kwadratu. Coś takiego pojawiło się owszem w poprzednim dziale, czyli w wyrażeniach algebraicznych, gdzie sobie przemnażaliśmy dwa nawiasy, ale teraz w równaniach, gdzie trzeba będzie obliczyć co nieco, i jeszcze takiego czegoś nie było. I jeśli wpadniecie na pomysł, weźmy podpunkt E, że będziecie sobie przemnażać te nawiasy, tak jak to było w wyrażeniach algebraicznych, to będzie to dobry pomysł, ale niestety dojdziecie do ściany i będzie taki moment, w którym nie będziecie wiedzieli, co zrobić dalej i nie jest to absolutnie nic złego, po prostu wiedzę na temat, jak to rozwiązać i czym to w ogóle jest, uzyskacie dopiero w szkole średniej. Bo to, co Wam powstanie, to będzie funkcja kwadratowa, tak zwany trójmian kwadratowy, bo ma trzy elementy i jeden jest do kwadratu, stąd się wzięła nazwa funkcja kwadratowa. I ten trójmian kwadratowy możemy obliczyć, obliczając wyróżnik trójmianu kwadratowego, który ma swój prywatny wzór, tam trzeba co nieco popodstawiać i liczyć sobie dalej, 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 x1, x2, ale na tym etapie po prostu my tego nie potrafimy zrobić. I jak to ugryźć, żeby dało się w szkole podstawowej to wyliczyć, nie używając działu, który dopiero będzie w szkole średniej. To zobaczcie. Możemy, jak tutaj mamy do potęgi drugiej, zapisać sobie dwa nawiasy, bo potęgowanie to jest tak naprawdę mnożenie tego samego. I kiedy mamy dwa nawiasy, to każdy z nich wyliczamy, przyrównujemy do zera osobno. I z uwagi na to, że te nasze nawiasy były takie same, to nam wyjdą dokładnie takie same wyniki. I to, co macie tutaj rozpisane, to jest taka wersja typowo szkolna, czyli nie mamy zapisanego z boku tego, co wykonujemy, czyli nie pokazałam, że obustronnie przenoszę jedynkę na drugą stronę. Nie pokazałam dzielenia i nie jestem fanką takiego zapisu, ale faktycznie w szkołach bardzo często z uwagi na pośpiech albo z uwagi na założenie, że już przecież wszyscy doskonale potrafią rozwiązywać równania, stosuje się tak uproszczony zapis. Jak widzicie, dwa razy wychodzi nam ten sam wynik. Jaki z tego wniosek? Że nie musimy rozpisywać tego potęgowania na dwa nawiasy, tylko tak naprawdę wyliczyć tylko to, co było w środku w nawiasie, a ta potęga oznacza, że ten wynik wyjdzie dwa razy. W podpunkcie B ten wynik wyszedłby trzy razy. I to, czy on wyjdzie podwójnie, potrójnie, nie ma dla nas w szkole podstawowej żadnego znaczenia. To będzie miało znaczenie na przykład przy nierównościach wielomianowych, gdzie trzeba narysować wykres i następuje odbicie, ale w tym momencie kompletnie nas to nie interesuje i wystarczy zapisać, kiedy mamy taki nawias i potęgę. Ten nawias bez zapisania potęgi i wykonać rozwiązywanie równania. Czyli przenosimy naszą dwójkę na stronę liczb ze zmienionym znakiem i sobie wyliczamy, że wyjdzie nam po odjęciu minus jedynka i gdybyśmy liczyli, to ona wyszłaby 3 razy taka sama minus jedynka i tyle. Dlatego tutaj w poleceniu było rozwiąż w pamięci równania, ale lepiej to zobaczyć. Teraz już wiecie, o co chodzi i w podpunkcie C dokładnie tak samo jak poprzednio będziemy sobie rozwiązywać i mamy minus x, do którego za chwilę wrócimy. Teraz mamy po prawej stronie minus 2 i ten minus to jest tak naprawdę minus jedynka, przez którą sobie dzielimy, żeby się jej pozbyć po lewej stronie, a minus dzielony na minus da nam plus 2. I kolejny przykład będziemy robić tak jak ten podpunkt A, czyli osobno 5x przyrównamy do 0 i osobno x plus 5 przyrównamy do 0. Tutaj pozbywamy się piątki, czyli obustronnie przez piątkę podzielimy i po prostu będzie 0, a tutaj naszą piątkę przełożymy na drugą stronę ze zmienionym znakiem i wyjdzie nam minus 5. I sprawdzamy sobie, czy na pewno te dwa rozwiązania nam pasują. Najpierw podstawię 0 i zobaczymy, czy w wyniku wyjdzie nam 0. Z tego mnożenia będzie 0, z tego dodawania będzie 5, a 5 razy 0 równa się 0, czyli na pewno jest to dobry wynik. A jak podstawimy sobie minus piątkę, tu jeszcze była piątka razy minus piątka, minus piątka plus piątka, to z tego mnożenia wyjdzie nam minus 25, ale z tego nawiasu wyjdzie nam 0, czyli 0 równa się 0 i mamy potwierdzenie, że oba rozwiązania są na pewno poprawne. Podpunkt E i F teraz jest łatwizną, bo już znamy zasadę, że każdy z tych nawiasów trzeba przyrównać osobno do zera. I tutaj będziemy przekładać minus jedynkę ze zmienionym znakiem I już mamy rozwiązanie, a tutaj będziemy przekładać dwójkę ze zmienionym znakiem i będzie też od razu możliwość wpisania rozwiązania jako x minus 2. I kolejne dwa nawiasy, które rozwiązujemy tak samo jak poprzednio. I tutaj przekładamy sobie najpierw czwórkę i będziemy mieć minus x i naszą minus czwórkę. A teraz pozbywamy się tego minusa, dzieląc obustronnie przez minus jedynkę i wynik ostateczny to 4 na plusie. A po sąsiedzku w sumie nawet mamy trochę miejsca niżej, to sobie przenieśmy i będziemy mieć dwójkę po drugiej stronie, która zamieni się w minus dwójkę i da nam kolejne rozwiązanie. Dajcie znać w komentarzu, czy jest to dla Was jasne i czy wpadlibyście na ten sposób. I na koniec zadanie, gdzie mamy dwa ułamki od siebie odjąć. Ułamki są o różnych mianownikach, ale już nam podpowiedzieli, że mamy pomnożyć całe równanie przez 4 obustronnie i dostaniemy jeden z tych wariantów, a my sobie zrobimy krok dalej i zobaczymy, czy da się to gładko wyliczyć. Czyli na początek proponuję mnożenie, ponieważ mamy w mianowniku najwięcej 4, tu jest dzielenie, działaniem odwrotnym jest mnożenie. I żeby to zobaczyć, proponuję wpisać sobie czwórki przed każdym z istniejących elementów, czyli x plus 3 dzielone na 2, minus który był, potem x plus 4 dzielone na 4 i czwórkę razy 2, czyli do każdego elementu oddzielonego plusami lub minusami dokładamy czwórkę. I teraz tutaj nam te czwórki się zgrabnie skrócą, tutaj zostanie jeszcze nam 2. I trzeba pamiętać, żeby dopisać nawiasy, bo nam się wszystko zepsuje. I mamy pierwszy nawias, tutaj dodatkowo jest minus, na który trzeba będzie uważać i nie zostało nam nic, czyli została nam jedynka. Można wpisać tą jedynkę, nie trzeba wpisać jak nam bardziej pasuje i mamy 8. Patrzymy na nasze odpowiedzi. Z dwójką i nawiasem ta część się zgadza. Później mamy część bez nawiasu. Mamy równa się 8, tutaj jest dwójka. Nie wiadomo, czy ona jest z przełożenia czegoś, czy taka po prostu wyszła, ale sprawdzamy dalej. Opuszczamy nawiasy poprzez przemnożenie i będziemy mieć 2x, tutaj będzie dodać 6, a z uwagi na to, że był ten minus i ta jedynka, to tutaj w tym nawiasie znaki nam się pozmieniają na przeciwne i będzie minus x i minus 4 równa się 8 i patrzymy. 2x plus 6, tutaj tego nie ma. 2x plus 6 jest, minus x minus 4 równa się 2, czyli ta część tak, ale wynik nie pasuje, czyli cała odpowiedź C też nie pasuje. Tutaj mamy 2x, 6 minus x minus 4 i 8, czyli ta wersja pasuje, ponieważ tutaj w odpowiedzi B wszystko nam pasuje poza bardzo istotnym szczegółem, czyli poza tym znakiem. Bo jeśli nie przemnożymy przez minus 1, tylko sobie wpiszemy minus x plus 4, to właśnie wyjdzie nam ta błędna odpowiedź. A tak widzimy, że podpunkt D jest poprawny. Jednak tak jak wspomniałam, spróbujemy sobie to doliczyć dodatkowo do końca. Redukcja wyrazów podobnych, 2x były, zabieramy jednego, to zostaje nam 1x. Było 6, odejmujemy 4, mamy dodać 2. Dwójkę przekładamy na stronę liczb ze zmienionym znakiem i oznacza to, że nasz x będzie równy tyle co 8 odjąć 2 i to będzie równe 6. Na sprawdzianie na kartkówce, jeśli macie odrobinę wolnego czasu, to sobie zróbcie sprawdzenie i podstawcie sobie za każdego x, który tam się pojawił, właśnie wyliczoną szóstkę. I tutaj mamy 6. Dodać 4 dzielone na 4 równa się 2. Przed nami piąta i zarazem ostatnia część rozwiązywania równań, a po niej zajmiemy się zadaniami tekstowymi, czyli najpierw trzeba będzie przeczytać, potem ułożyć równanie, a na koniec jeszcze je rozwiązać.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me.